Dzień dobry, witam pana.
Witam, Paweł Miszta.
Ania Pszczoła, witam.
Witam. To jest ten samochód?
Super. Jednak na żywo to nie to samo, co ze zdjęć.
Oczywiście, że tak. Na zdjęciach zawsze wygląda lepiej.
Oczywiście. <laughs> Chciałam auto popularne, ale takie, które będzie tanie w eksploatacji.
Samochód jest, tak jak mówiłem, jeździł 3 lata na taksówce, ale nie ma dużego przebiegu. Jest bezwypadkowy, serwisowany w Skodzie, więc to są... I pochodzi z polskiego salonu.
Bo to 2014, tak?
Tak, 2014 rok dokładnie, 1.6 diesel.
Dobrze pamiętam. Patrzę pod kątem, wie pan, bo grad czasami potrafi brzydkie szkody na dachu porobić.
Tak. Tam jedna wgniotka jest. Taka malutka. Pani dojrzy wszystkie ryski i małe wgniotki, których ja nie widziałem. Pierwszy raz mi się zdarza, żeby pani zaglądała pod spód auta. Jak zajrzała pod auto, to maskę też otworzę. Tak, tak, proszę zaglądać wszędzie.
Mogę sobie tutaj otworzyć, no ale widać, że <laughs> jeżdżone było.
Widać, że jeżdżone, no. Nie da się tego ukryć generalnie, no, ma swój przebieg, więc zaczęło się pokazywanie paluszkiem.
No pranie by mu się przydało.
Nie zdążyłem ogarnąć samochodu w środku, to pewnie za to zapłacę. Ale pranie, polerowanie jest w cenie auta. Ja jestem elastyczny co do ceny, także tutaj nie ma problemu z tym.
Szczerze mówiąc, liczyłam na to, że to auto będzie wyczyszczone, sprzątnięte i wyprane w środku. Jeszcze do bagażnika zajrzymy, jakby tylko
A, to już otwieram. Proszę bardzo.
instrukcja się zawsze przyda. <laughs> No jest pakowny. Bagażnik to rzecz, która naprawdę robi pierwsze dobre wrażenie w tym aucie.
Tak naprawdę zrobiłem to, co trzeba było zrobić teraz na serwisie, czyli wymieniłem wszystkie 4 amortyzatory, łożysko oporowe, skrzynię biegów, wiatrak. Także auto jest przygotowane na tip-top do jazdy.
Mhm. A proszę mi jeszcze powiedzieć, a olej kiedy był wymieniany?
Olej jest do wymiany, ale to też jakby nie ma problemu, ja jestem w stanie to zrobić. Serwis olejowy wyświetla się na desce rozdzielczej, więc ciężko powiedzieć, że jest zrobione. W benzynie jak wymienię olej, to widać, bo jest świeży. W dieslu będzie od razu czarny, więc tutaj jakby często się wstrzymuje do klienta.
To wiem, to wiadomo. A pod maskę możemy zajrzeć?
A, oczywiście, pewnie, że tak.
To bardzo poproszę.
Już otwieram. Pod maską nie był czyszczony, nie był myty, bo nie było takiej potrzeby. Jest normalnie zakurzone, tak jak powinno to wszystko wyglądać. Nie ma wycieków. Jest normalnie używane. Samochód plusem jest to, że on bardzo mało pali. Wiem, jak to auto jeździ i jazda po prostu poprawi moje notowania.
Na razie nie słyszę jakichś odgłosów niepokojących.
No, wszystko.
<laughs> To pocieszające. Jazda sprawia lepsze wrażenie niż oglądanie.
No tak to fajnie jeździ ten samochód. Z racji tego, że to jest diesel, to ma fajne przyspieszenie. A nie jest to 1.6 benzyna, gdzie tam naprawdę trzeba ją dusić mocno, żeby coś wyprzedzić. Tutaj wciskamy gaz, turbo działa i auto odjeżdża, tak? Pani czuje się dobrze, może coś z tego będzie.
No i jak się jeździ?
Na razie muszę powiedzieć, że jeździ się o wiele lepiej niż wygląda <laughs> w środku.
A, <laughs> no to fakt, ale tak jak mówię, no jestem tam otwarty, tam pranie, polerowanie, mogę to zrobić przed sprzedażą samą, także to nie problem, nie? No to co, to coś tam robimy, polerować go, prać?
Powiem tak, no wolałabym sobie sama uprać, bo to jak to kobieta wolę po swojemu.
No to tam stówkę mogę opuścić, bo tam w komplecie to mniej więcej tyle ja płacę.
Stówkę? Proszę pana, za stówkę to ja mogę go co najwyżej umyć i sprzątnąć. <laughs> Pranie to trochę więcej kosztuje. Jak sobie szybko w głowie podsumuję, to jakiś 1000 powinnam dać radę urwać.
No to co tam wyszło? Tam 4 stówki ta polerka, pranie plus 3 stówki ten, to 28 200, ja jestem w stanie go oddać za tyle, nie?
28 i myślę, że jesteśmy w stanie dobić targu.
Może 28 100 chociaż.
28 i ani złotówki więcej. Usztywnię się. Uważam, że 28.
28 tysięcy to jest bardzo dobra cena dla mnie, więc trzeba to sprzedać. No dobra, to 28?
Dobra.
No to pasuje, ja jestem zadowolony.